Znalazłem dzisiaj szmatę.
Dzięki wszystkim za suby.
To jest lepsze do freestylu, to jest piękne.
Ale freestyle. <laughs>
Więc lecimy sobie dalej, to kolejna zwrotka. Moje życie zajebiste, wygram jeszcze w totka. Kamilowski siedzi tu na ome, na fotelu. Napisałeś mi na omegelu, ty głupi cwelu. Ja tu lecę sobie dalej, ja tu freestyluję na omegle, same chuje, ja się tutaj świruję. No i lecę, no i zakładam okulary. Nie dostaniesz tego, chyba że przyniesie to twój stary. Mam tutaj też kubeczek.
Normalnie. Kubeczek. A nie masz już żadnej kolki na chacie w ogóle?
Nie mam coli tu na chacie, dzisiaj kurwa ściągnę gacie. Ty masz bardzo fajną bluzę, ja zobaczę hajabuzę. A na biurku mam markera, ty wyglądasz tu na geja. Nie żartuję, co ja gadam, ja tylko kobietę wkładam. Mam tu lustro, mam tu pianki, mam tu piękne oczy. Zajebiście, nikt mnie tutaj dzisiaj nie zaskoczy. To szotować można teraz, każdy niech szotuje. Na omegle same chuje, geluś sobie freestyluje. Za pięć złotych napisałeś teraz iks de. A ja powiem Kamilowski, pokonałem cię. Lecę dalej, mam Novoxa, no i klawiaturę. Powiem ci, że Kamilowski, znałem twoją matulę. Nie żartuję, to było mega, mega słabe. Za to pójdę do Biedronki, kupię tobie czekoladę. Tak więc lecę dalej, piszą masz szoty robić. Tak naprawdę masz nie robić, musisz się nauczyć chodzić. Geluś leci teraz tu na bicie się wbija. Powiem ci, że wyglądasz, jakbyś miał w dupie kija. Lecę sobie dalej, bić się zaraz skończę. Tak naprawdę zobaczyłem stado zający.
Bardzo.